W mojej nie zbyt rzadkiej serii z Robloxa, part jeden. Ogólnie to jest mój skin i tu jest moja kuzynka.
A bo...
Tak, jest zapisana na YouTube jako kuzynka i to też jest moja kuzynka.
A to mój kuzyn.
Włącz jakąś emotkę.
Co?
Ty, ty kuzyn, kuzynka, włącz jakąś emotkę, ja też włączę.
Głowy nie, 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 nie trochę dalej, bo potem wiem, jak to wyglądało, gdzie ja głowę miałam.
No, a teraz wam pokażę, jakie mam emotki.
Nie, nie, ja mam taki inny.
To jest emotka, której się boję. Ja się boję, bo przegramy pewnie to.
<laughs>
Nie będę tutaj zbytnio oszukiwał, ale będę pędzela używał na przykład.
Mhm.
Moją emotką, która najwyżej lata, jest ta.
A co budujemy?
Dobra, idziemy budować łódź.
Bo, być, budujcie z nami.
Możecie pisać, jaką łódź mogę zbudować. Ja tu ogólnie zbuduję najdziwniejszą łódź.
Hmm?
Nie no dobra, bez przesady. Dobra, otwieramy. Wii. To.
No to trochę ci dostałam.
I do góry. Góra.
Bo czekaj, już, dawaj, dawaj.
Nie dam rady już wyżej. Turbo dopalacze, albo nie. Kuzynka moja tego nie widziała pewnie, ale patrzcie, co mam. Kamerę.
O, to to.
Zobacz, to kamera.
Nie, to usuń tą kamerę. Ja ci pokażę, jak wygląda kamera. Postaw tu okno.
<clears throat> Kamera jest...
Postaw tu okno.
<clears throat> Ale ta kamera się przyda czasami.
Ej, no ale, ale ja kliknęłam i widziałam całkowicie wszystko.
Kliknij w tą kamerę.
No klikam.
Ona kosztuje osiemdziesiąt pięć złotych.
A ja mam... Gdzie, gdzie ubiłeś? Na wa- nie, nie wagl.
O tutaj.
Menu.
Menu i niżej trochę jest.
Niżej, niżej.
Jest kamera. Tu jest kamera. Kup ją. Nie.
No wiem, że to jest kamera, tylko nie wiem, czy ją kupić.
Możesz ją kupić.
Mm.
Będziemy mogli...
Ty będziesz stawiał u mnie w pokoju, a ja u ciebie.
No, ale bez sterów. Patrz sobie. Pos...
A nie, lepiej tak.
Oddzielę nam miejsca.
Postawić, u... masz tylko jedną taką kamerę, tak?
Oddzie- podzielę nam miejsce.
Ej, ej, ej.
O, ta, tak. Ja, ja wybieram tą stronę.
Możemy postawić u siebie maksymalnie jedną rzecz. Ja biorę chyba miecze. A wiesz, że mam osiemnaście balonów?
Ile?
osiemnaście!
Ja mam dalej pięć.
Zobaczcie widzowie, mam osiemnaście balonów, bo z menu kupiłem. Przyznaję się.
Dosta- do, zostanie nam dwadzieścia trzy balony łącznie. Łącznie, bo ja mam pięć.
Dobra. Jak ja bym posta- postawił dwa balony złączone w jeden, to to by i tak uniosło naszą łódź.
Postaw. Ciekawe.
Dobra, na tyle postawię.
A gdzie ja, a gdzie ja mogę siąść?
Ty zajmujesz tą stronę, budujesz swój pokój.
A, no tak.
Te balony nas utrzymują, ja ci to mówię. Trzy balony utrzymałem moją ogromną łódź.
Bo, bo one są...
Dobra, ku- kuzynce to trochę zajmie, niestety. Ale
Jeśli mi pomoże ścianami, to nie.
jemy sami, nie ma pomagania. Lol. Niech każdy się zajmuje sobą. Mam nadzieję, że to cię zmotywowało.
<laughs> Wiesz co, na sto procent.
X D. Ok. Dobra, bo to nagrywanie trochę mnie zajmuje, to przesunę was.
Wiecie co ja zrobię?
Prawie kamerkę klik.
Ja zrobię cięcie. Co?
Dobra, robię, robię za chwilę cięcie, bo to trochę może zająć. Więc trzy, cztery. Mały update naszej łodzi, tak na razie wygląda. Kamerki niedługo postawimy. To będzie taki, to jest taki mały update, który wam pokaza-, pokazałem. A co ty tutaj budujesz?
Co ja?
Tak.
Mm, dziurę na okno, bo, nie, bo mi się drugie nie...
A, bo ja tutaj postawiłem tak i się wyjść nie da. A, ma, a Ala, Ala, pokażę ci coś fajnego.
Dobra, to poka.
Spadamy, jesteśmy tu.
Ej! Filip!
Już. Kolizję wyłączyłem po prostu.
<laughs>
Pranka ci zrobiłem. Zaraz będzie update kolejny. Widzimy się po update'cie. Dobra, to jest naj, chyba największy upgrade, który pokażę przed jechaniem. Mamy kamery. To jest kamerka kuzynki, a tu pokażę wam moją perspektywę. Drzwi zamykam. I kuzynka chyba, chyba wącha ścianę, albo gryzie, albo je. Nie wiem.
Co ty robisz?
Ja się, ja się patrzę.
Won.
Dobra, więc je, jeszcze tylko postawię awaryj, awaryjne, awaryjne coś. O, no. I możemy żaglować.
Już?
Tak już.
To...
Patrzę się na kamery.
Ej, nie!
I, i, i nie, nie patrzę się, nie patrzę się na kamery.
Spadaj z tym spadochronem i drzwi zamykaj. Się do ciebie patrzę, parasol włączyłaś. Ty nagrywasz? Dobra. Co my robimy? Ty wypadłaś?
Nie! Właśnie jest inny problem.
Nie latamy! Musiałem przez siebie zasadę złamać. No i ty też złamałaś.
Jaką?
Że możemy się patrzeć tylko przez okienka.
Tylko potem możemy.
No o nie, zapomniałem włączyć tej... Zapomniałem zrobić niewidzialnych tego. Holiday do bazy. Nagle ginął. Zapomniałem to zrobić. Chcecie ze mną...
A, a możesz zapytać przecież tą budowlę, tak?
Zapomniałem zapisać. Dobra, wiecie? Jak chcecie ze mną zagrać, to mój nick to Fronek trzy zero zero jeden. I możecie z nami zagrać
O, tu, o tutaj jest mój nick. Tutaj.
i łodzie, ja też wam pokażę. To jest, zobaczcie.
To jestem ja. Tutaj jestem. O.
Na, u kanali kuzynka jest, jest ten nick. Z Zo na przykład jest. Powinien być ten nick Ami G G H H H H H. Go miałem. Ripodłoga Adrian nie wiem. Znam tylko kuzynkę, czyli Lusiala cztery. Dobra, jest, na którym jesteśmy świecie? Na drugim dopiero. Wyłączaj ten balon!
Już wyłączam, próbuję. Już wyłączyłam. I patrzę się przez okienko.
I też się popatrzę. Ga- gapisz się w kamery.
Już się nie gapię.
Gapiłaś się.
Już się nie gapię.
Ja, ja da, ja da... Zabieraj ten spadochron!
Przecież mój spadochron nie jest u ciebie. Nie jest u mnie.
Dobra, drzwi zamknąłem. Ja mogę zamykać drzwi jakby. Jak włączam kamerkę. Przestań, on włazi na moją posesję. Balon też wyłączaj!
No nie, przecież ja go nie włączyłam. Boże, wyłącz się!
A no tak, bo jak ja klikam ten... Jak ja klikam kamerkę, to też się balon włącza przecież.
Mhm. A gdy ja włączam kamerę, to mi się spadochron włącza. Przecież wiem kiedy.
Tym... A no?
Czyli zielony znak!
Ej, zamknij te drzwi!
Już nie ma... Już nie ma balona. Bo włączyłem balona. I teraz mam kamerkę i balon jest włączony.
A jak, a jak wyłączę to... To po co ty tą kamerkę dawał?
Ta kamerka jest po to, żeby patrzeć, co twój... Na innych łodziach jak będziemy płynąć, to możemy to robić. Dobra, bo to dziewięć minut trwa. Pokażę wam, jak dojdziemy trochę dalej. Widzimy się później. Już ja szyby straciłem pomocy. Mam swój miecz. Nie! Dobra, my chyba długo nie pożyjemy. Robię update. Jak, jak może przejdziemy. O, pralka, dobra, lec.
Ej! A w pralce skarpety zgina, zginął. O nie! dziesięć skarpetek. Ile tam było skarpetek?
Nie!
A przygody dziesięciu skarpetek to jest. Ej, to jest nowe, Filip.
Ej, no? Dobra, robimy update, jak stąd wyjdziemy, bo mi się tu nie chce wyjść. Nie, to była krzaka. Dobra, wyszliśmy z tego. Nie wiem jak, ale...
Proszę was, dziękuję.
Nie. Możecie z nami zbudować jakieś zwariowane łodzie. Bo oczywiście może, możemy coś nagrać nawet razem. Shorts nawet na live nie możemy niestety. Bo ja nie mam laptopa, ja gram ciągle na telefonie, przyznaję się. Widzę, niektórzy też nagrywają Robloxa na telefonie, to nie jest nic dziwnego. Ale...
Jeśli...
Dobra, wydawało mi się, że ty siedzenia nie masz.
Dobra, wiecie co? Um, po prostu...
Jesteśmy na ostatnim.
Po prostu mogę na... O nie. Ja chcę żyć, Filip.
Ja też chcę żyć.
O nie, moja ściana, na której się napracowałam, zginęła. A ja się, a ja się tak starałam do tej ściany.
Niestety.
I Filip, dlaczego moje krzesło lata?
I nie, nasze kamery umarły.
O nie, bo jak moja ściana umarła, to twoja kamera umarła. Jak twoja ściana umarła, moja kamera umarła.
No. Nie, moja żyje. Bo ściany żyją. Bo, nie, bo ty miałeś kamerę tam, gdzie ja miałem ten, szyby.
Mhm.
Dobra, my to, my to tego nie wygramy. Ja idę na dach. Chyba.
Nie, nie ryzykuj, Filip, nie.
Muszę zaryzykować, in- bo inaczej nie damy rady.
Dobra, to skocz i pójdź na górę.
Bo jak, ja przecież jak nie będę na dole, to bo jakoś potem może się wcisnę, bo...
To, nie było, to trwało dopiero dwanaście minut. Co, już jedną minutę przegapiłam? Przepraszam. <laughs> To trwało to już czternaście minut.
Dobra.
No.
Niestety muszę wam coś powiedzieć. My chyba zginiemy. Łatka, pomożesz nam? Daj nam trochę szczęścia.
What a police, mój telefon, police.
Jak coś, to nie jest mój dom. Nie nagrywam z mojego te...
Aaaa!
Nie nagrywam z mojego domu.
Pif.
Jestem u kuzynki.
No. Nie, mamo, ja pój- ja idę.
Dobra, widzimy się w kolejnej części. Pa!